Siemanko, witajcie widzowie i w dzisiejszym odcineczku będziemy sobie grać w koszykówkę i no nie no i będziemy zarabiać hajs, więc dobra, pyk, dobra. Mm. Musimy gdzieś przynajmniej na żółte, żeby trafić do tego. Dobra. Pyk. Dobra. Idziemy kupić sobie jakieś upgrade'y. Mm. Moc, moc. Dobra. Mm, a tutaj za sto tych. Dobra. Okej. Mamy taką fajną piłkę. To zabierzemy ją. I stąd nie mogę. Dobra. Dobra. Czekajcie tylko. Dobra.
No co?
No siema, nagrywam odcineczek.
Aha. A z czego?
No właśnie z tej gry, co gramy teraz.
Aha.
Dobra, a więc tak widzowie. Idziemy sobie kupić kolejne upgrade'y. Eee, moc. Moc, dobra. I speeda. Dobra. Lecimy. Nie sięgam stąd. Muszę przynajmniej stąd. Dobra. Pyk. Pyk. Dobra. E, weźmy sobie lepszą piłkę. Zobaczmy, jaka będzie. O, fish! Najrzadsza. A ty jaką masz tą podstawową, nie?
No ja tak.
Dobra.
Mm, Chociaż nie, w sumie nie, mam tą... Tą mam. Taką fajną.
A, ja mam najrzadszą.
Jeszcze stąd nie trafiam.
A ja kliknąłem na najsłabsze i, i trafiłem w kosz, cześć. Jak ty, jak ty tyłem rzuciłeś?
Jak ty tyłem rzucasz?
Patrz, po prostu robię tak. Po prostu tak.
A mi tak nie działa.
O tak.
A mi się obraca. Dobra. Może spróbujmy stąd.
Może jakąś nową piłkę sobie kupię.
To kup, a ja lecę po upgrade'ować. Dobra.
O, mam. A ty masz fisza.
No.
Tak? Ja mam tą za czternaście procent.
Ja mam tą fisza sześć procent.
Ja muszę jeszcze sobie pójść po upgrade.
Dobra.
Tylko że mnie nie stać.
Dobra. Dobra, już stąd mogę strzelać.
Ja jeszcze nie mogę, nie wiem dlaczego.
Musisz zupgrade'ować moc.
Aha.
Dobra. Jeszcze tu są jakieś nagrody. Jakiś teleport. A, dobra. Jest teleport. A premium shop? Premium shop to są te rzeczy.
Jezu, zupgrade'owałem sobie szybkość.
O nie.
Się pomyliłem.
Ty, prawie tak strzeliłem. Czy kupię, czy strzelę o stąd? Prawie! Widziałeś tą piłkę? Jak już prawie wyleciała? Dobra. Czekaj, muszę się tutaj. Nie. A o tu? Też! W takim razie tu? Nie, tu jeszcze nie mogę.
Kupię sobie moc.
Muszę chyba... O to? Nie, jeszcze nie mogę tutaj. Ale tak, to już stąd mogę. Patrz, skąd strzelam.
Ja mogę stąd. Skąd?
Ja kliknąłem najmniej i prawie trafiłem. Trafiłem stąd, patrz. Widzisz mnie?
No.
Trafiłem o stąd Z tego. Trafiłem z tąd... Um, czekaj. O, latam! Trafiłem stąd z najmniejszej siły, więc... Dobra. Lecę upgrade'ować siłę. Za trzy tysiące sześćset i cztery tysiące. Dobra. Nie, no prawie trafiłem, ale teraz chyba już...
Taki piękny strzał.
Patrz, będę stąd. Stąd już trafiam. To czekaj, pójdę robić stąd. Może się uda. Tak, udaje mi się stąd.
Ja czekaj. A mi? Ja jeszcze muszę trochę bliżej podejść. Mniej więcej stąd mi się wydaje.
Dobra.
A może jak się trochę odsunę? Nie. No teraz będzie dobrze, nie.
To też chyba zależy trochę od piłki. A nie, piłka daje ci tylko więcej kasy. Dobra, teraz zbieram trzydzieści tysięcy. Wiem, że to będzie strata, ale dobra. Dobra. Pyk.
Ja może jeszcze sobie pójdę kupić piłki.
Nie.
Musiało mi się tą najsłabszą po prostu.
Najsłabszym ci dało?
Tak, Game Balla. Jezu, teraz to za trzydzieści dwa procent. O, dało mi to za czternaście. Dawaj tą za cztery procent.
Dobra. Mam podwójne monety przez pięć minut, więc dobrze. Ciekawe, czy mogę strzelić z połowy, czekaj.
Nie no, ani raz.
Z połowy już mogę, czaisz?
Aha.
Ja z połowy już strzelam. Dobra.
Ja z tego najgorszego poziomu, z tego czerwonego, to już strzelam na spokojnie z, no, z większej odległości.
Hmm?
A mo-, może teraz strzelę już stąd?
Pyk.
Kurde, prawie
Dobra. Ja idę kupić kolejną mapę, tylko zobaczę, czy tutaj mogę?
jest, strzeliłem z takiej odległości, że na spokojnie mogę.
Nie, niska moc. To jednak pójdę y, ten. Poupgrade'ować moc.
Ja też jeszcze pójdę sobie zupgrade'ować moc.
Kurde, a tu co tu?
Mm, moc.
Idę z samego końca trafiać.
Niska moc, jeszcze nie mogę. A stąd mogę? Niska moc, bo zło.
Góry już prawie.
Doskonały, dobra, stąd mogę.
Ale jakie teraz easy to wszystko jest.
No, ja mam już dwadzieścia jeden tysięcy. Uwaga, mój best to sto trzydzieści cztery, a twój pięćdziesiąt cztery. Dobra. E, niska moc, to lecimy teleport. Kupujemy dwa razy. Rzucamy przy okazji. Jeszcze raz rzucamy. A wiesz, że z najmniej... O, dobra, tutaj? Dobra, tutaj mogę strzelać już.
Czekaj, od razu mogę dwa upgrade'y na moc kupić.
Fajnie.
Ty już tam, stamtąd rzuca?
No, ja stamtąd już trafiam.
Może już się stąd prawie trafiłem już prawie z połowy.
Ja trafiam z końca już prawie.
Czekaj, trafię z połowy?
Z tego czerwonego pola na końcu. Ale fajna jest ta gra.
Nie, już z połowy, z, z tego kółka, znaczy nie z połowy, ale już z tego obrębu kółka strzelam.
Dobra, teleport.
Nie, czekaj, muszę coś jeszcze sprawdzić, bo znam taką grę, w którą kiedyś grałem z Antkiem.
Mm.
Tylko ona się chyba nazywała
Pyk. Dobra.
mm, Goal Kick Simulator to się nazywało chyba.
Ale tam to była beznadziejna gra. To jest trochę lepsza.
Albo Goal Kick Simulator, albo pamiętasz, co kiedyś graliśmy i
Dunking Simulator?
y, tam co były takie...
Co było?
Nie. Nie pamiętam, co na pewno było. Dobra, idę sobie kupić moc. A ty już sobie kupiłeś tamten tom?
Tak.
A kiedy wrzucisz ten odcinek?
Nie wiem, premiera ma być o osiemnastej, więc tak czterdzieści pięć skończymy.
Jest to któreś.
Dobra.
Ale nie Jezu, gdzie ja idę. Ale już z połowy trafię. Trafiam! Idealnie, z jaką to mocą w ogóle idzie. Może stąd trafię? Nie, stąd jeszcze nie. Może stąd? Nie. A stąd?
Pyk.
Z obrębu tego pola? Nie, jeszcze nie. Nie, no kurde. Stąd będę musiał trafiać chyba. Jeszcze nie trafiłem. Ale nie, no, stąd już trafię na spokojnie. No właśnie.
Tu mniejszą szansę masz na średni niż na najlepszy.
Mam na pięć minut podwójne monetki i klejnoty.
Ja już to miałem.
Mhm. Ja dopiero się teraz zorientowałem, że coś takiego jest. Ja pójdę teleport. I kupię sobie to i tą prędkość sobie kupię jeszcze.
Czekaj, tu jest lepsze te? Tak. Chain, please. Nie, white'a. Jeszcze. No, co dajesz takie? No, przynajmniej red. Daj chaina. No nie da chaina. Daj chaina. Nie no. Dajesz jakieś gówno. Daj chaina. Nie no, było już tak blisko. No nie no, znowu. Chaina daj! Chaina! No nie da. Co za scam? Daj chaina! Chain! Nie no, najgorsze. Chaina daj! No, czemu dajesz same gówniane rzeczy? Chain. White! Gówniany white! Chain! Nie dasz chaina, gówno.
Mm. Skóry, szlaki. Najlepszy to mam blue.
Ja może już z tego czerwonego pola na drugim końcu pierwszej mapy strzelę. Nie, jeszcze nie. Ale już stąd strzelę. Pięknie.
Ile? E, mało zarabiam. Dobra, teleport. Jeden raz. Pokupuję to, żeby być szybkim. Nie. Dobra, a więc to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. No i do kolejnego. Pa, pa.